Witam serdecznie w kolejnym tygodniu pracy online. Dzisiaj chciałbym pomówić z Wami, opowiedzieć Wam o pomiarze tętna wysiłkowego, które macie wykonać po codziennym dziesięciominutowym biegu. Oczywiście dostosujcie intensywność tego biegu do swoich możliwości. Aby dokonać pomiaru tętna wysiłkowego, jak i też spoczynkowego, ale zależy mi głównie na tym wysiłkowym, musicie dwoma palcami wyszukać na szyi tętnicy szyjnej poprzez przyciskanie i wyczucie pulsowania tętna. Pomiar nie musicie wykonywać przez pełną minutę, wystarczy, że przez piętnaście sekund będziecie liczyć ilość uderzeń serca i pomnożycie razy cztery, wyjdzie Wam na minutę. Oczywiście musicie mieć ze sobą zegarek, bo inaczej pomiar będzie niedokładny. No, myślę, że dacie sobie świetnie radę. Życzę Wam powodzenia. Do zobaczenia.